Zima zaskoczyła Białystok, Piast zaskoczył Raków, a Lechia Legię. Za to wreszcie wygrał Lech. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty 16. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole z minionego weekendu. Na początek piątkowe spotkanie Beniaminków Bruk-Bet Termalica Nieciecza, która jako jedyna nie wygrała jeszcze żadnego meczu u siebie, podejmuje Arkę Gdynia, która jako jedyna nie wygrała jeszcze na wyjeździe. 14 minuta, piłkę przed polem karnym dostaje Rafał Kurzawa. Kurzawa, wow, co za strzał, co za gol! Cudowne uderzenie! Popatrzmy raz jeszcze, gospodarze szybko i to w dobrym stylu obejmują prowadzenie. A sytuacja gości komplikuje się jeszcze bardziej, gdy w 65. minucie czerwoną kartkę otrzymuje Aurelien Gujamba. Arka musi grać w dziesiątkę, ale mimo to ma świetną szansę na wyrównanie. Maciej Wolski wybija jednak piłkę sprzed linii bramkowej Bruk-Bet Termaliki. No i Bruk-Bet Termalica nie chce dopuścić do nerwowej końcówki. W 88. minucie bardzo dobrze grający w tym spotkaniu Krzysztof Kubica podwyższa na 2-0. To pierwsze domowe zwycięstwo Bruk-Betu w tym sezonie, ale ono ciągle nie daje wyjścia ze strefy spadkowej. Hit 16. kolejki, lider tabeli Górnik Zabrze mierzy się z trzecią Wisłą Płock. Na trybunach w Zabrzu ponad 25 tysięcy kibiców i fantastyczna atmosfera. Ale w pierwszej połowie na boisku nudy, bez goli i bez celnych strzałów. Drugie 45 minut jest już zdecydowanie lepsze. Dani Pacheco wbija się w pole karne, dośrodkowuje, a Łukasz Sekulski jest sprytniejszy od Rafała Janickiego i to goście w 62. minucie obejmują prowadzenie. Siódma bramka Sekulskiego w tym sezonie. Górnik rusza do odrabiania strat, Wisła się cofa momentami bardzo i w 78. minucie Sondre Liseth korzysta z dokładnej asysty Kamila Lukoszka i z najbliższej odległości pokonuje Rafała Leszczyńskiego. 1-1, szóste trafienie Liseta w obecnych rozgrywkach. 5 minut przed końcem Ousmane Sow obija poprzeczkę, wynik się już jednak nie zmienia. Górnik remisuje z Wisłą 1-1, Zabrzanie pozostają na pierwszym miejscu w tabeli. Przenosimy się do Krakowa, gdzie Cracovia staje naprzeciw Motoru Lublin. Na trybunach selekcjoner reprezentacji Polski Jan Urban. Emocje zaczynają się po przerwie. Iwo Rodriguez zabiera się z piłką, decyduje się na strzał, rykoszet i co? I piłka wpada do siatki. Motor w taki sposób obejmuje w Krakowie prowadzenie. Jednak w 67. minucie dośrodkowanie Ajdina Hasicia. Do piłki dopada Mateusz Praszelik. Pasy doprowadzają do wyrównania. Piękne uderzenie z pierwszej piłki, fantastyczny gol. No i mamy remis, ale Motor nie ma zamiaru tego tak zostawić. Bradley Van Heaven dośrodkowuje, a Karol Czubak strzałem głową pokonuje Sebastiana Madejskiego. Motor Lublin znowu jest na prowadzeniu, a Karol Czubak będzie we wtorek gościem naszego live'a. Zapraszamy na oficjalny kanał Ekstraklasy na YouTubie, czyli Ekstraklasa TV.
Możecie Karolowi zadawać pytania na naszych mediach społecznościowych. To już jego 8. gol w tym sezonie. Gol, który zapewnia 3 punkty, bo Motor wygrywa z Cracovią 2-1. Cracovia przegrywa po raz pierwszy u siebie. W Częstochowie główny temat rozmów to czy i ewentualnie kiedy trener Marek Papszun zostanie trenerem Legii Warszawa. Na razie Raków jeszcze pod wodzą Papszuna mierzy się z Piastem Gliwice i to goście po tym strzale obejmują prowadzenie. Do siatki trafia Patryk Dziczek. Do przerwy Piast prowadzi z Rakowem 1-0. Po przerwie przy piłce bramkarz gospodarzy Oliwier Zych. Zych trafia w Tomasiewicza, Barkowski, pusta bramka. Piast prowadzi z wicemistrzami Polski już 2-0. A na listę strzelców po raz trzeci w tym sezonie wpisuje się Gierman Barkowski po błędzie bramkarza Oliwiera Zycha. To jednak nie koniec, bo po tym zagraniu piłki ręką przez Rakowiczana goście mają jeszcze rzut karny. Patryk Dziczek podwyższa na 3-0 i przy okazji zalicza w tym meczu dublet. Piast Gliwice pod wodzą Daniela Myśliwca zaczął wreszcie wygrywać i walczy o utrzymanie, i to w jakim stylu. Raków w XXI wieku nigdy w Ekstraklasie nie stracił 3 goli u siebie i co prawda tuż przed końcem po błędzie tym razem golkipera gości Franciszka Placha Jonathan Brunes zmniejsza rozmiary porażki, ale to tylko na pocieszenie. Raków Częstochowa przegrywa z Piastem Gliwice 1-3. Piast ciągle w strefie spadkowej, ale ma jeszcze 2 mecze zaległe. W Warszawie tematy rozmów takie same jak w Częstochowie. Czy Marek Papszun poprowadzi Legię? Na razie Legia wciąż pod wodzą tymczasowego trenera Iñakiego Astiza gra z ostatnią w tabeli Lechią Gdańsk i czeka na pierwsze zwycięstwo w Ekstraklasie od 28 września. Po pierwszej połowie się na to nie zanosi, bo 3 minuty przed przerwą Iwan Żelisko daje prowadzenie ekipie z Gdańska i to naprawdę ładnym strzałem z dystansu. No jak to Żelisko, to jego czwarty gol w sezonie. Ale zaraz po przerwie w stylu Żeliski zza pola karnego uderza Bartosz Kapustka. Gospodarze doprowadzają do remisu. Pierwsza bramka Kapustki w tym sezonie w Ekstraklasie. Ale jeżeli kibice przy Łazienkowskiej myśleli, że sytuacja jest już opanowana, to nic z tych rzeczy. To Lechia stwarza groźniejsze sytuacje. Bogdan Wiunik obija poprzeczkę. W 77 minucie świetnie w tym meczu grający Tomasz Bobczek przed polem karnym. Bobczek zalicza drugą asystę w tym meczu, a gola strzela Aleksandar Cirkowicz. Lechia znów na prowadzeniu przy Łazienkowskiej. W stolicy załamany nawet Miś Gazek. 4 minuty przed końcem Lechia może zamknąć ten mecz. Wojtko z wolnego trafia jednak tylko w słupek. Nie może w to uwierzyć John Carver. To już ostatnia minuta doliczonego czasu, ostatnia akcja, piłka w pole karne Lechii i Wojciech Urbański doprowadza do wyrównania. Niesamowite, Legia wyszarpuje punkt w 94 minucie gry. Ten wynik oznacza, że Lechia pozostaje na ostatnim miejscu w tabeli. No a Legia co prawda zremisowała w szczęśliwych okolicznościach, ale ciągle czeka na zwycięstwo.
W Białymstoku zima, padający śnieg i ogólnie trudne warunki atmosferyczne sprawiły, że nawet pomarańczowa piłka na nic. Tysiące kibiców na trybunach bawiło się całkiem nieźle, no ale musieli wrócić do domów. Mecz Jagiellonii z GKS-em Katowice został przełożony. W Poznaniu pogoda lepsza, tyle że mistrz Polski pogrążony w kryzysie. Lech Poznań gra ze świetnie spisującym się pod wodzą Gonzalo Feio Radomiakiem Radom, dla którego ten mecz rozpoczyna się źle, bo kontuzji doznaje Jan Grzesik i już po 5 minutach musi opuścić boisko. Spore osłabienie. Jeszcze gorsze informacje dla gości tuż przed końcem pierwszej połowy. Zagranie piłki ręką przez Steve'a Kinga, analiza VAR i rzut karny. Z 11 metrów nie myli się Mikael Ishak. Radość przy Bułgarskiej. Do przerwy Lech prowadzi 1-0. A po przerwie Kolejorz gra jak z nut. Fantastyczna akcja sklepki. Ishak wychodzi sam na sam z bramkarzem, wpada w pole karne, ale nie strzela, a zalicza asystę. Pablo Rodriguez podwyższa na 2-0. To była 52 minuta, 9 minut później kolejna akcja gospodarzy. Ali Golizadeh, który wrócił do składu po kontuzji, podaje do Rodrigueza, ten do Ishaka. Po drodze próbuje interweniować Roberto Alves, ale Mikael Ishak dopada do piłki i pakuje ją do siatki z najbliższej odległości 3-0. Ishak ma w tym meczu 2 gole i asystę. W sumie Szwed ma 9 trafień i zrównuje się z Tomaszem Bobczkiem na czele klasyfikacji najlepszych strzelców. Radomiak jednak się nie poddaje, z Ouattara trafia w poprzeczkę. A Elves Balde w taki sposób, taką ładną główką zdobywa bramkę honorową. Jest 3-1 i trzeba powiedzieć, że Radomiak w tym meczu wbrew pozorom gra naprawdę nieźle, ale na więcej go nie stać, za to Kolejorz podwyższa na 4-1 swojego premierowego gola w Ekstraklasie strzela Yannick Anero. Lech Poznań wreszcie wygrywa, pokonuje Radomiaka Radom 4-1. Mistrz Polski awansuje też na czwarte miejsce w tabeli. W Łodzi Widzew, który w ostatnich trzech meczach zdobył tylko punkt, podejmuje Koronę Kielce, która po świetnym początku rozgrywek ostatnio nie wygrała w żadnym z 5 spotkań. Pierwsi do ataku ruszają gospodarze, były gracz Korony Mariusz Fornalczyk w akcji, seria zwodów, strzał, ależ piękna parada Xaviera Dziekońskiego. Piękne uderzenie i jeszcze piękniejsza interwencja bramkarza Korony. I już jesteśmy po drugiej stronie boiska. Nono do Stjepana Dawidowicza. Ten chce strzelać, ale wychodzi z tego idealna asysta. Antonin pakuje piłkę do siatki i to goście obejmują prowadzenie. Trener Jacek Zieliński może być zadowolony. A jeszcze bardziej w 35 minucie, kiedy Nono wrzuca piłkę w pole karne, a Konstantino Sotiriou w taki sposób pokonuje bramkarza gospodarzy. Ten mecz jest wyrównany, ale to Korona jest do bólu skuteczna i prowadzi 2-0.
Widzew jednak walczy i ma okazję, by strzelić gola kontaktowego. Świetnie gra Fornalczyk. Wow, potężny strzał, ale tylko poprzeczka. Fornalczykowi i Widzewowi brakuje dokładności i trochę szczęścia. Zaraz po przerwie w dosyć jednak szczęśliwej dla Widzewa i pechowej dla Korony sytuacji wreszcie bramkę kontaktową zdobywa Julian Szechu. Później jednak Widzewowi brakuje znowu centymetrów, gdy poprzeczkę obija Sebastian Bergier, który próbuje skopiować gola Sotiriu z pierwszej połowy. A Korona? No cóż, z tego meczu wyciska wszystko, co się da. Na 3-1 podwyższa Stjepan Dawidowicz. To jego premierowy gol w Ekstraklasie. Gdy w 68 minucie Dion Galapeni dostaje drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę, jest już po meczu. Widzew grając w dziesiątkę nie zagraża już Koronie i przegrywa 1-3. Korona na piątym miejscu w tabeli, Widzew tylko punkt nad strefą spadkową. W poniedziałkowym meczu Pogoń Szczecin, jakby to nie zabrzmiało, uciekająca od strefy spadkowej, podejmuje dobrze w tym sezonie radzące sobie Zagłębie Lubin, ale już w drugiej minucie akcja Grosickiego, Lonczara i gol Dimitriosa Keramitsisa. Portowcy bardzo szybko obejmują prowadzenie. Na 2-0 w 38 minucie podwyższa Rajmund Molnar. Asystę w tej akcji zaliczył Linus Wahlqvist. Ale jeszcze przed przerwą jest 3-0. Po golu Adriana Przyborka. Totalna dominacja gospodarzy. I co prawda zaraz po przerwie swojego pierwszego gola w sezonie strzela Mateusz Dziewiatowski i Miedziowi przegrywają w Szczecinie już tylko 1-3, ale Pogoń dogonić się nie da. W 69 minucie rzut karny dla gospodarzy. Kamil Grosicki oddaje piłkę Samowi Greenwoodowi. Anglik z 11 metrów trafia w słupek, ale Molnar do bramki. Węgierski napastnik ma dublet, a Pogoń Szczecin prowadzi z Zagłębiem Lubin już 4-1. 5 minut przed końcem i sam Greenwood ma swojego gola w Ekstraklasie. Anglik podwyższa na 5-1 i ustala rezultat tego spotkania. Portowcy rozbijają Miedziowych na zakończenie 16. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. W tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy liderem pozostaje Górnik Zabrze, druga Jagiellonia Białystok, ale ma już dwa mecze rozegrane mniej niż Zabrzanie. Na trzeciej pozycji Wisła Płock, na czwarte miejsce awansował mistrz Polski Lech Poznań, piąta Korona Kielce. Daleko od czołówki Legia, Pogoń czy Widzew. W strefie spadkowej wciąż Bruk-Bet, Piast i Lechia, ale żaden z tych klubów nie ma zamiaru tam zostać. 17. kolejka rozpocznie się już w piątek od meczów Piasta z Widzewem i Radomiaka z Górnikiem. W sobotę spotkania w Gdańsku, Kielcach i Katowicach. W niedzielę jedziemy do Gdyni, Lubina i Płocka, no a w poniedziałek Motor Legia.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.